Witam Was tutaj room tour mojej przyczepy. Piękna. Oczywiście ona lata. Nowoczesna przyczepa. Nowoczesna. Te drzwi. A patrzcie, widzicie, nie ma kół. Latająca przyczepa. Tutaj nic nie ma. Piękna folia właśnie do latania. Tutaj trochę cięte tutaj. Widzicie? dziewięćdziesiąty dziewiąty. Tutaj. Teraz w środku. Zobaczcie. O. Tu się wchodzi. Tutaj lekko zgnity, ale to taka niegodność. Tutaj nikt nie widzi. Pod wiadereczkiem dziureczka elegancko. Oczywiście tu o narzędzie do stroju. O, młot. Oczywiście. To jest room tour. Tutaj frytkownica. Można tutaj zaobserwować frytownicę. No się trochę babrałem. Zabaweczki. Żelownica. No dobra, zamykamy drzwiczki. Zamyka się tak, to się daje. To podczas jazdy lata z przyczepą. To się zamyka. Nara.